Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Czekaliście na ten odcinek, wiedziałem o tym, pisaliście mi i na live'ach, i cholera jasna, wszędzie mi to pisaliście, zrób też start, wznoszenie i lądowanie, tak też się stanie. Jesteśmy już na pasie numer dwadzieścia dziewięć, z którego planowaliśmy odlot w kierunku Warszawy. Gdy jesteście już przy pasie albo w okolicach pasa, albo wjeżdżacie na pas, warto zawsze sobie włączyć landing lights, także stroby. One jest na środkowej pozycji, są na auto. No i oczywiście tutaj e, powinno być taxi, jest take off, no bo oczywiście e, startujemy. Tutaj mamy wszystko gotowe w zgodzie od kontroli. To jest oczywiście kontrola A I, więc tutaj bym rewelacji się nie spodziewał, ale możemy wyczytać bardzo ciekawe kwestie, jak na przykład, że wystartuję z drogi startowej numer dwadzieścia dziewięć i wzniosę się na dziewięć tysięcy stóp. To jest nasza początkowa wysokość, więc ustawiamy sobie tutaj dziewięć tysięcy stóp. Oczywiście włączamy Flight Director I L S, do tego Auto Throttle. I okej, w sumie jesteśmy gotowi do tego, aby wystartować. Sprawdzamy wszystko. Klapy mamy rozłożone na jedynki, pamiętajcie o klapach. W takiej pozycji są na zero, tak są na jeden, tu jest full. To jest raczej logiczne. Dobrze, moi drodzy. Altimeter mamy ustawiony dwa dziewięć dziewięć dwa. Jeszcze spojrzymy, czy kontrola nie dawała jakiegoś innego, jakiegoś innego ciśnienia. Nie widzę, żeby dawała jakieś inne ciśnienie, więc zostaje ciśnienie standardowe. Jak widzicie, trasa jest wyrysowana tak, jak była wyrysowana. Ustawcie sobie, choć samolot wam, sam wam ustawi autobrake'i na max podczas e, e, startu, no bo zawsze możecie ten start abordować, więc e, wypada mieć autobrake'i, które pomogą wam wyhamować. Dobrze, moi drodzy, jak już jesteśmy gotowi, e, powoli pchamy manetkę gazu do przodu i sprawdzamy, czy wszystko gra i buczy. Wszystko gra i buczy. I teraz do samego końca, tak zwana toga i się rozpędzacie. Tutaj będziecie widzieć prędkości. Tu jest ustalony przez wasz komputer pokładowy V jeden, zaraz za nim jest V-Rotate i na V-Rotate zaczynacie podnosić dziób i staracie się unieść w powietrze. Jak widzicie, że wysokościomierz idzie do góry, gear up, podwozie do góry i samolot już elegancko sobie zaczyna wznosić. Włączmy przy okazji autopilota i on już teraz sam będzie kontrolował po pierwsze trasę, a do drugiej wysokość. Pamiętajcie, że te autopiloty w tym samolocie Airbus trzysta dwadzieścia neo od Microsoft Flight Simulator, od firmy Asobo nie są zbytnio dopracowane. Pamiętajcie o jednej rzeczy. Jak już zaczynacie wznosić, manetka, wasza przepustnica powinna być na climb. To jest bardzo, bardzo ważne, bo wtedy samolot może zacząć wariować. Schowajmy oczywiście klapy. Ok, teraz kliknęliśmy prawidłowo. On oczywiście nabiera prędkości. No, oni nam przypominają, że mamy zwiększyć nasze wznoszenie. Jak lecimy na razie nisko, mm, widzicie, kliknęliśmy mu prawidłowo. Tu są trzy tryby, jak sobie przejedziecie. Ustaw przyrost wyboru, zmniejsz wybraną wysokość i włącz tryb wys- wyboru wysokości. Musicie kliknąć na to lewym przyciskiem myszy i załączyć odpowiednią wysokość. Jeżeli macie tutaj dziewięć tysięcy, jak widzicie, on wystrzela w górę. No nie jest to dobry autopilot, mówię wam całkowicie szczerze, rewelacji tutaj nie ma, dupy nie urywa za przeproszeniem. E, więc on idzie aż vertical speed ma sześć tysięcy, to jest bardzo źle, to jest pionowe wznoszenie, no niezbyt dobrze, no ale em, bawimy się tym, co mamy. Jak widzicie, on już zaczyna trzymać się trasy i wykonywać zaczyna procedurę odlotową z lotniska w, w Gdańsku. Ok, pamiętajcie o tym, żeby mieć tutaj na C L, to jest climb, tutaj macie togę, to jest oczywiście procedura startowa, dzięki temu take off, go around to są To jest tryb przepustnicy, dzięki któremu możemy zarówno wystartować, jak i przy nieudanym lądowaniu pójść na drugi krąg. Jak widzicie, samolot zaczyna sobie radzić, zaczyna skręcać na punkt G D pięćset czterdzieści dwa, G D pięćset pięćdziesiąt jeden i będzie tak leciał po linii, więc przynajmniej sterowanie mamy rozwiązane. Aż do samej Warszawy będziemy prowadzeni. Przed samą Warszawą będziemy się zastanawiać nad tym, co kontrola postanowi, to znaczy gdzie postanowi nas posadzić, na jakim pasie. Oczywiście mm, wznosimy do siedemnastu tysięcy
Climb and maintain seventeen thousand feet Wizz Air one one two three.
i tak samo potwierdzamy za pomocą przycisku, przełączamy w tryb Open Climb. Jak widzicie, piękne tereny pod nami Pomorza, a my zaczynamy wznosić do siedemnastu tysięcy. Dobrze, on sobie wznosi. Jesteśmy już na ponad dziesięciu tysiącach. Jak już jesteście na ponad dziesięciu tysiącach, do niczego nie będziecie potrzebowali świateł lądowania. Możecie sobie też wyłączyć taksi. No i co? Teraz pozostaje nam tylko dolecieć do wysokości żądanej przez kontrolę. No i miejmy nadzieję, że za chwileczkę dostaniemy kolejny podpunkt naszej trasy, czyli osiągnięcie naszego Cruise Flight Level do dwa dziewięć zero. Mam nadzieję, że tak się za chwileczkę stanie. Moi drodzy, Widzimy się na siedemnastu tysiącach, zaraz do Was wracam. Jak widzicie, do Warszawy lecimy Wizzairem. Jeżeli chcecie zdobyć taką paczkę malowań, jaką ja mam, tam jest chyba czterdzieści malowań Airbusa A trzysta dwadzieścia neo, to zapraszam do filmu. Na moim kanale na pewno go znajdziecie w playliście dodatki. Tam jest jak to zrobić, jak zainstalować, jest też osobny film, także zapraszam do oglądania. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy na siedemnastu tysiącach. Tutaj macie pokazany wiatr, to jest dwa węzły z kierunku dwieście siedemdziesiąt stopni.
Wizz Air one one two three, climb and maintain flight level two seven zero.
My sobie wzniesiemy do dwieście siedemdziesiąt oczywiście. To jest kontrola A I. E, mam jej dość szczerze, bo ona raz działa, raz nie działa, bzdury pokazuje. Mam nadzieję, że to zaczną korygować, bo jak mam lecieć z tą kontrolą, to zaczyna mnie mdlić. Także nie gniewajcie się, jeżeli tu będą jakieś błędy niespowodowane czy przeze mnie, czy przez moje umiejętności, tylko przez A I. No na to nie mam akurat wpływu. Dobra, lecimy na dwadzieścia siedem tysięcy, za chwileczkę do Was wracam. Dobrze, dwadzieścia siedem tysięcy, zobaczymy, czy będzie jakiś kolejny komunikat od kontroli. I oni nam każą teraz podlecieć do
Climb and maintain flight level three seven zero Wizz Air one one two three.
trzysta siedemdziesiąt. No niestety my nie chcemy lecieć na flight level trzysta siedemdziesiąt, tylko chcemy lecieć na flight levelu dwa dziewięć zero. Tak też zrobimy. Klikamy sobie oczywiście rolką na dwadzieścia dziewięć tysięcy i za pomocą tutaj włącz tryb wyboru wysokości klikamy lewym przyciskiem myszy, zatwierdzając to. On wtedy wchodzi w tryb O P C L B. Oczywiście wtedy nasz vertical speed idzie do góry. My w tym momencie mm, zmieniamy wysokość na jeszcze wyższą. Ja sobie tutaj będę radził z tą kontrolą. Mm, I gdy przyjdzie moment zniżania do Warszawy w Okęciu, wtedy do Was wrócę.
Descend and maintain flight level two one zero Wizz Air one one two three.
Dostaliśmy już e, instrukcję. Musimy zniżać do flight level dwa jeden zero. dwa jeden zero oczywiście. Tak samo jak wznosiliście, tak samo będziecie e, schodzić w dół. Klikacie sobie i widzicie, samolot przełączył się w tryb D E S, Open D E S. E, Open Descent oczywiście. Lecimy sobie na dół. On teraz zaczyna tracić prędkość, bo oczywiście poszły mu przepustnice w dół. Ta prędkość będzie powoli, powoli spadać, no ale oczywiście on musi to redukować, bo e, oczywiście w przypadku zniżania e, rośnie też jego prędkość, więc on sobie będzie musiał radzić. Jeżeli nie będzie sobie radził, macie coś takiego tutaj jak dźwignia hamulca aerodynamicznego. Ona jest od zera do stu procent. W ten sposób możecie mu pomóc. Możecie mu w ten sam, w ten, w ten sposób pomóc zahamować czy wyhamować do żądanej prędkości. Dobrze, kontrola kazała nam zniżać do mm, flight level dwa jeden zero, tak też się dzieje. Czekamy też na dyspozycję od Warszawa Radar, na jakim pasie w Warszawie będziemy lądować, moi drodzy. Tego jeszcze nie wiemy. Oczywiście w normalnym, w normalnym takim świecie symulacji, którą będę wam również pokazywał, czyli w świecie VATSIM czy I V A O, wiem, że są tutaj tacy fani tego typu rozrywek. Mniej więcej znacie pogodę, znacie konkretną pogodę na danym lotnisku. Wówczas nie macie problemu z tym, aby już na lotnisku, z którego startujecie, określić, na jakim będziecie pasie lądować na lotnisku docelowym, więc to jest kwestia, kwestia po prostu organizacji. Tutaj jeszcze mam niedopracowaną pogodę, jak to wszystko działa, co jest w Warszawie. Tutaj chyba jest jakaś randomowa pogoda, a więc no nie bawię się w to, czekam na to, co mi tam da kontrola. Kiedyś będziemy się bawić bardziej poważnie w Flight Simulator. Na razie nie jest to poważne z tą kontrolą. No i z tym samolotem też, który tak do końca nie jest odwzorowany tak, jak być powinien. No ale dobra, nie będziemy narzekać, dokończymy ten lot, zniżamy do flight level dwa jeden zero. eleven thousand feet.
Descend and maintain eleven thousand feet Wizz Air one one two three.
I oczywiście potwierdzamy mu wysokość, do której ma e, e, obniżać poziom lotu, mm, żeby potwierdzić, że rzeczywiście wam się zaakceptowało to, co było tutaj. Spoglądacie sobie w to miejsce i już widzicie, że rzeczywiście do jedenastu tysięcy mm, samolot będzie dążył do tego, aby zniżyć. Okej. Widzimy się na jedenastu tysiącach. Dużo cięcia, dużo cięcia. Dostaliśmy teraz bardzo e, konkretne informacje od kontroli, że będziemy lądować na pasie numer dwadzieścia dziewięć, podejście D M E V O R.
Climb and maintain flight level one nine zero, expect four D M E runway two nine approach by one seventy-eight D M transition cleared to one seventy-eight D M Wizz Air one one two three.
Dobrze, wchodzimy sobie w naszego, w nasz komputer pokładowy, klikamy w Flight Plan, oczywiście dalej jest E P W A, następnie Arrival i szukamy pasa numer dwadzieścia dziewięć. To będzie podejście V O R D M E do pasa numer dwadzieścia dziewięć. Mamy takie podejście jak najbardziej. Via sto siedemdziesiąt osiem Delta Mike. Też sobie to klikamy. Ostatnim punktem na naszej trasie jest punkt Sorix, a więc szukamy również na tej liście podejścia Standard Instrument, nie, to jest Star, Standard Approach, coś w ten deseń, nie, nie chcę mi się już teraz rozszyfrowywać tego skrótu. Mamy do wyboru dwa, wybierzmy sobie Sorix cztery U, no i oczywiście przez sto siedemdziesiąt osiem D M i akceptujemy. Teraz zauważycie na mapie przede wszystkim V F R, bo to jest prostsze, żeby, żeby wam pokazać, że tutaj mamy takie podejście.
Wizz Air one one two three, please expedite your climb to Flight level one nine zero.
one nine zero? Panie, przecież przed chwilą kazałeś nam wznoszenie na jeden dziewięć zero. No coś jest tutaj naprawdę nie tak w takim wypadku z tą... Dobrze, weźmy, weźmy... Nie, no nie będziemy mu wznosić na jedenaście tysięcy. No absolutny jakiś absurd. Ale sprawdźmy sobie też inne podejście. Zapamiętaliście tamto. V O R D M E dwadzieścia dziewięć, ale również po innym starze. Tam było cztery U, a to weźmy sobie cztery V. Oczywiście przez sto siedemdziesiąt osiem D M i zaakceptujmy. Czy coś nam się jakoś konkretnie e, zmieniło? To podejście nam się zdecydowanie wydłużyło. Ja jestem zwolennikiem takich dłuższych podejść. No bo czemu nie? Jest bezpieczniej, macie czas, żeby wszystko zrobić. Dobrze, my dalej sobie zniżamy. W tym czasie możemy już sobie zobaczyć coś takiego jak E B dwa Charts. Zobaczmy, czy będzie taka możliwość, żeby zobaczyć te mapy. Jak najbardziej. Nie wiem, czy to są aktualne mapy. Zaraz ściszę tego pana, bo już mnie zaczyna drażnić. Runway piętnaście, V O R D M E, Runway dwadzieścia dziewięć. Ok. Wiemy z tego, że nasza ścieżka podejście, podejścia zacznie się od trzech tysięcy ośmiuset stóp. To jest bardzo, bardzo istotne. Wiemy również, że na lotnisku jest nadajnik o, nadajnik o częstotliwości sto trzynaście czterdzieści pięć. Ok, wpiszmy sobie do RadNav sto trzynaście czterdzieści pięć i także z jakim kierunkiem do pasa będziemy podchodzić, czyli w tym przypadku w Warszawie na pas dwadzieścia dziewięć to jest dwieście dziewięćdziesiąt stopni. Ok, wpiszmy też po drugiej stronie sto trzynaście czterdzieści pięć, dwieście dziewięćdziesiąt stopni. Tu mieliśmy jasny sygnał, zniż się i zachowaj jedenaście tysięcy stóp. Yy, po czym przyspiesz wznoszenie na flight level jeden dziewięć zero. No absolutny absurd ze strony mm, sztucznej inteligencji. Absurd, absurd i jeszcze raz absurd. Że pamiętajcie, że nie podchodzicie do pasa numer dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć według I L S-a, więc automatycznego lądowania tutaj nie zrobicie. Ostatnie te fragmenty tego lądowania będziecie musieli sobie zrobić z rączki. Dobrze. Teraz wchodzicie sobie w zakładkę Perf i klikacie Next Phase. I tutaj macie parę rzeczy do wypełnienia. Przede wszystkim ciśnienie, jakie jest na lotnisku. Zakładam, że jest standardowe, czyli dziesięć trzynaście. Temperatury nie do końca znamy. Nie znamy również siły wiatru. Wiemy tylko, że osiem tysięcy stóp jest transition altitude. I oczywiście tutaj macie prędkości, z którymi będziecie podchodzić. No i oczywiście tutaj konfiguracja żadnej nie możecie wybrać. Wiemy tylko, że naszym finał, naszym finalem, czy naszym finałem naszej podróży będzie V O R D M E numer dwadzieścia dziewięć. Jak widzicie, zaczyna się już pomału robić gorąco. Jest jedenaście tysięcy. We flight planie Hmm, proszę cię.
Wizz Air one one two three, please accelerate your climb to flight level one nine zero.
W flight planie macie również po tej stronie wysokości. One określają Wam, na jakiej wysokości powinniście być nad danym punktem. Na przykład nad punktem sto dwadzieścia osiem D M jest cztery tysiące A, co znaczy A above, cztery tysiące lub wyżej, trzy tysiące lub wyżej. Jest również trzynaście tysięcy B, trzynaście tysięcy albo niżej. My wiemy jedno, że do pasa numer dwadzieścia dziewięć będziemy podchodzić z wysokości trzy tysiące osiemset i tu zaczyna się nasza ścieżka podejścia. Mam nadzieję, że wszystko wykonamy tak jak trzeba. Dobrze, moi drodzy, jak już będziemy bliżej, jak ja zacznę zniżać po swojemu, bo widzę, że kontrola absolutnie nie ogarnia, co się dzieje, no to do Was wrócę. Patrzymy sobie na punkty i wiemy, że nad punktem sto dwadzieścia osiem D M powinniśmy mieć cztery tysiące stóp, sto dwadzieścia osiem D M. Znajdujecie sobie go oczywiście na swojej mapie. Możecie wejść do mapy V F R, czemu nie? sto dwadzieścia osiem D M to jest punkt już wlotowy na ścieżkę podejścia do pasa numer dwadzieścia dziewięć w Warszawie. Nad punktem sto siedemdziesiąt osiem D M powinniście mieć trzynaście tysięcy lub niżej. No my do tego pasa mamy, do tego punktu mamy jeszcze kawałeczek, ale już zaczniemy e, zniżać, a może jeszcze nie. Widzicie, że dopiero dolatujemy do punktu Repso, a więc jeszcze tutaj kilka punktów zostało. Cała ścieżka podejścia wydłużona przez punkt sto siedemdziesiąt osiem D M, mniej więcej w połowie tej trasy, gdzieś nad punktem może Odrim, będziemy zaczynali swoje zniżanie do trzech tysięcy stóp, albo do czterech tysięcy, chyba tu było cztery tysiące, do czterech tysięcy stóp nad punktem sto dwadzieścia osiem D M. Mam nadzieję, że to zrobimy. Ustawmy sobie tutaj oczywiście cztery tysiące, tak jak on nam każe. I poczekajmy jeszcze momencik. Dolatujemy do punktu Od, Odrim, chyba tak on się nazywa. I zaraz od tego punktu Odrim e, będziemy e, powoli zniżać do punktu sto siedemdziesiąt osiem D M przez punkt Tiktu. Tiktu. Widzicie, samo-, samolot wytracił już prędkość. Moi drodzy, to jest dobry moment, żeby już zacząć zniżać. Oczywiście mamy wybrane cztery tysiące, teraz włącz tryb wyboru wysokości, klikacie lewym przyciskiem. I on jest w trybie Descent, zacznie teraz powoli zniżać do czterech tysięcy, tak jak mu kazaliśmy. Oczywiście uzbrojcie sobie autobrake'i na max, to jest oczywiście ustaw autohamowanie na max autobrake. No, logiczne, nie muszę tego tu tłumaczyć. Dobrze, czy coś jeszcze mamy tutaj do ustawienia? Usta- to mamy włączone oczywiście, nie wiem dlaczego to jest Ach, ten samolot. Latałem lepszymi, no, no tak wam powiem. Dobrze, samolot teraz będzie, już jesteśmy bardzo nisko nad terenami przy Warszawie. E, jak widzicie, zaraz będziemy robić bardzo taką stromą zawrotkę na punkt sto siedemdziesiąt osiem D M. Gdy już jesteście poniżej dziesięciu tysięcy, włączcie, przygotujcie się już do lądowania, włączcie sobie landing lightsy, również przycisk światła nosa w położenie take-off. I tutaj mamy wszystko w sumie przygotowane. Stroby na on. Ok, jesteśmy w sumie przygotowani. Teraz on powinien robić taką dosyć mocną zawrotkę w prawo. Mam nadzieję, że zrobi. Tak też się dzieje. I kontrola cały czas wam będzie pieprzyć, bo jest y, źle zrobiona. Raz działa, raz nie działa. Mm, no trudno. Nie będziemy z nimi współpracować. Lądujemy bez ich zgody. Mm, dobrze, jesteśmy na siedmiu tysiącach. Nad punktem sto dwadzieścia osiem D M powinniśmy mieć e, cztery tysiące above, cztery tysiące albo wyżej. My będziemy na czterech tysiącach. Zobaczcie, jaki widok. Jakbym widział z okna prawdziwy widok. No coś niesamowitego. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy nad punktem sto siedemdziesiąt osiem D M. Zostało do niego dwa i dwie dziesiąte mili. Mm, jesteśmy na cztery i pół tysiąca stóp, a więc zaczynamy bezpośrednią ścieżkę podejścia do pasa numer dwadzieścia dziewięć. Ok, cztery tysiące stóp nad punktem Wibat, tak jak pokazuje nam komputer pokładowy, powinniśmy mieć trzy tysiące or above, cztery tysiące, trzy tysiące albo wyżej, więc zostaniemy na tej wysokości na chwileczkę. Przelecimy ten kawałek bardzo nisko. Tam w oddali już rysuje się lotnisko. Przepraszam, tu się, tu się chyba rysuje lotnisko. Nie, to jest, przepraszam, to jest Pałac Kultury. Jest odwzorowany Pałac Kultury w tej grze. Tam jest Pałac Kultury. Dobrze, moi drodzy. Jesteśmy nad punktem sto dwadzieścia osiem D M i teraz zaczniemy już zniżać do trzech tysięcy stóp. No i za chwileczkę rozpoczniemy już z rączki podejście do pasa numer dwadzieścia dziewięć.
Send and maintain three thousand feet Wizz Air one one two three.
W końcu się kontrola obudziła, możemy zniżać do trzech tysięcy stóp. Na tych trzech tysiącach stóp już jesteśmy, a więc bardzo dobrze wyobliczyliśmy w sumie swoje podejście. Jak widzicie, rysuje nam się tutaj, rysują nam się piękne tereny. A my jesteśmy nad punktem Wibat już, a więc za chwileczkę zaczniemy już konkretne podejście do pasa numer dwadzieścia dziewięć. W tym momencie już możecie sobie rozłożyć podwozie.
I e, klapy oczywiście dać na jedynkę. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już blisko pasa, a więc możemy rozłączyć autopilota. Jak widzicie, pas jest trochę pod kątem. My oczywiście do niego sobie e, ustabilizujemy. Jak chcecie sterować przepustnicą, wyłączcie sobie autothrottle. Klapy na dwójeczkę. Jesteśmy ustabilizowani no mniej więcej do pasa numer dwadzieścia dziewięć. Oczywiście ja już steruję z ręki. Klapy na trójeczkę. Oczywiście nam się tu włączył autothrottle, który jest nam niepotrzebny. Jesteśmy troszeczkę za nisko, więc musicie tak manewrować, aby, aby wszystko było ok. I klapy na full. Jesteście w pełnej konfiguracji do lądowania.
Five hundred. Three hundred. Two hundred. One hundred. Sixty. Fifty. Forty. Thirty. Twenty. Retard. Five.
Gdy słyszycie retard, to znaczy, że musicie przepustnicę dać na zero. Teraz za pomocą F dwa na klawiaturze klikacie sobie mm, nie, wsteczny ciąg silników, aby wyhamować. Klikacie oczywiście hamulec, aby y, również jak najszybciej wyhamować.
Taxiway.
Ok, jesteśmy w Warszawie. Tak to wygląda z mojej strony, tak ja to robię. Oczywiście teraz musicie zajechać do mm, terminala, tam oczywiście wyłączyć silniki. Pamiętajcie, że jak e, skręcacie w ścieżkę już kołowania, czy w drogę kołowania, e, wyłączcie światła e, do lądowania, włączcie sobie oczywiście taksi, wyłączcie stroby, żeby nikomu nie migało. E, I to by było na tyle. Mówił do Was Kroks. Bardzo Wam dziękuję, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę. Nieco szalony odcinek, bo niestety kontrola zachowywała się tak, jak się zachowywała. Mam nadzieję, że ci, którzy znają inne latanie, nie pogniewają się na mnie. Poczekamy do tych prawdziwych samolotów, bo to, to jest para samolot. Samolot, który jest troszeczkę okrojony. Trzeba sobie radzić po swojemu. Podobnie jeżeli chodzi o kontrolę A I. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć.